Może, nie wiem, chcesz iść do kina?
Taki, jasne.
Słuchajcie, wydałem na coś 50 tysięcy złotych, dosłownie przed chwilą. Halo, Miko, Goti, Maja!
Halo?
Halo, halo!
Halo!
Dawajcie, śmigajcie na dół, coś wam pokażę, tylko musicie mieć koniecznie zamknięte oczy,
Halo? Idę.
Tato, Wiki Gabor.
Dobra, zamykam, zamykam.
więc uwaga, nie, słuchajcie, wydałem na coś 50 tysięcy złotych.
Ale gdzie ja jestem?
Miko, czemu patrzysz na
Koncert Wiki Gabor.
No bo zamknąłem oczy.
schodach tutaj? Nie, no to dawaj jeszcze niżej, chodź, otwórz jeszcze na chwilę. I patrzcie przynajmniej w dół po prostu, a nie, że
Tu.
Dobra.
zamykacie oczy. Nie, to jest coś genialnego,
A gdzie mam iść?
W którą stronę?
na czym,
Właśnie.
To?
tędy, tędy, tak, dobrze, dobrze,
Gdzie?
Za twoimi butami, tato.
widzicie mniej więcej, do przodu po prostu, nie, Miko, na lewo teraz, no ja cię, do garażu po prostu, chłopaki, no ile mam
No ja nie gdzie? No dobra, bo...
Dobrze
czekać?
Ja nie pamiętam,
idę, tato.
Dobra, ale patrzcie, serio, uwaga, uwaga, dobra, tędy, tędy, tędy i otwierać oczy.
gdzie jest ten garaż. O!
Ulepszyłem na Merole, uwaga, więc 50 tysięcy złotych
Co chcę?
Dla mnie.
wydane na to, musiałem sprzedać tamte samochody, kupić nowe, więc uwaga, mamy już Merole
Ej, dobra, to ten jest mój. Ale
Tato,
oczywiście.
super.
to moje samochody teraz?
Nie, to nie są twoje samochody.
To moje już.
Ale to jaka niespodzianka?
To moje?
To są samochody po prostu i mogą kierować tylko osoby, które mają prawo jazdy, czyli aktualnie ja i Stanley i Blaszka, więc tak to wygląda
Stanley?
Ale ja bez prawa jazdy też można.
właśnie.
Ja
Właśnie ja
Nie, nie
potrafię.
też mogę.
można kierować bez prawa jazdy.
Ja jestem dorosły.
Ej, ale gdzie jest Maja w ogóle? Maja też nie widziała tego?
Ja nie wiem, ja byłem w łazience, nie wiem gdzie ona gdzieś się, nie wiem, ona jakaś dziwna ostatnio jest.
Ja cię...
Właśnie totalnie.
Nie no, ale spokojnie, no musimy to jakoś...
Może nie, bo on, nie.
Poszukajmy jej po prostu. No ej, a ty nie wyszedłeś Goti z pokoju, czy co ty zrobiłeś?
No nie, ja w łazience siedziałem przez 2 godziny.
Wytyfy, co...
Ja czekałem przed drzwiami, ale co ty?
Bo ja zjadłem ten mój grill i okazał się, że to ten zatruty, co miał być dla Mika.
A. Dobra, spokojnie, on może będzie w pokoju.
Ale...
Halo?
Halo?
To jest właśnie Brawl Stars, znów zostaje gwiazdą gry. 1000 mam na koncie już pucharków, a na mapie dym, no bo jestem zadymiarzem, no i lecę sobie z tym razem z Kacprem.
Wytyfy? Halo?
Halo.
Halo?
Co ty śpiewasz, Maja?
Cześć!
Maja, czemu?
<laughs> Cześć!
Beka.
Maja, ty śpiewasz Lil Gatsby'ego?
WTF?
Maja?
Ha.
No ale co w tym złego?
No dobrze, dobrze, tylko ty już...
Lil Kacpi jest super!
Ale ty, ona już to, ja już raz słyszałem, jak ona to śpiewa, ale ona się
Super.
A, ona ostatnio śpiewała
uzależniła.
Nieprawda, tato.
ciągle to w pokoju, jak śpiewała, że jest zadymiarzem i
Jej się chyba ten Lil Kacpi podoba.
A Maja się
jest jakimś Brawl Stars
A on
zakochała.
super.
jest raperem, wiesz, nie możesz tak.
Ja wiem, on jest raperem, właśnie super!
Wytyfy. Nie, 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 co się
Maja się
Tato,
dzieje?
Czemu nie,
Ja
zakochała.
tato,
wychodzę. Co
trzeba jej
tato?
Maja
powiedzieć,
się stało
się
że...
w ogóle z drzwiami?
zakochała.
Tato, trzeba jej
Czemu są żółte?
Bo ja sobie, wiesz co?
powiedzieć, że jest adoptowana w końcu.
Bo ja miałem jakieś, patrz, ja zmieniam kolory, już nie wiem, co się... <gasps> Mój pędzel!
Wytyfy, masz zacelowany pędzel?
Super!
To jest... No ale co? Maja się zakochała w Lil Kacpim?
Wytyfy.
Wytyfy Maja!
Wytyfy, ale ona dorasta szybko, no nie,
Ale...
Tato, <laughs> tato.
już niedługo będę dziadkiem.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Trzeba powiedzieć, że jest adoptowana. Że nie będziesz dziadkiem.
A co?
Ej!
Nie, <laughs> nie
O
<laughs>
będę
co tu chodzi?
Będziesz dziadkiem, tato.
dziadkiem. Nie, ale dobra, idź Maja do pokoju, karę masz.
Za co?
Za Lilkackiego to są
Tak, na słuchanie Lil
Za co?
niegrzeczne rapy.
Kacpiego musisz teraz słuchać cały czas, to jest twoja kara,
Słuchaj się ojca.
Rapy są 13+.
tak? Jak będziesz słuchała cały czas, to w końcu ci się odechce, no. Idź słuchaj tam Lil Kacpiego.
Nie odechce mi się.
Rapy są 16+.
Zamknij te drzwi, halo, dobra, bo jestem zdenerwowany. No nie, no moja córka.
Ona jeszcze pójdzie stąd i już nie będę miał sam...
No
Dobra, bo
Ej, będę miał sam
właśnie.
wy płacicie jak jakieś, nie wiem, jakieś baby.
pokój. Nie, ja nie chcę sam
Ale...
Ogarnijcie się, jesteście mężczyznami, chyba.
pokoju.
No w sumie nawet to nie jest moja córka, to mogę... Ja na przykład znam Lil
No właśnie.
Ale w sumie,
Kacpiego.
Jak to
To jest...
ale to jest moja siostra.
znasz go?
No co?
Znasz go?
Znam Lil Kacpiego, no.
Ale jak? Wytyfy.
Wytyfy.
No bo to wygląda tak sytuacja, że była jakaś taka impreza, na której wy nie mogliście pójść i tak dalej.
Czego?
Czemu mnie, tato, czemu nas nie zabrałeś?
I wtedy właśnie was zostawiłem z babcią i tak dalej, ściągnąłem ją specjalnie na tą okazję. No i...
A gdzie babcia?
No już nie ma imprezy, więc pojechała sobie.
A nie ma babicy.
A, no właśnie. No więc możemy w takim razie, dobra, zabierzmy Merola w takim razie i
Dobra.
<laughs> Mogę ja kierować?
pojedźmy oczywiście. Nie, nie możesz kierować, nie.
Mogę ja kierować?
To mój Merol.
Ale ja umiem lepiej.
Dobra, ale możecie wybrać różowy czy czarny.
Ja się uczyłem.
Ej, ale różowy to jest Wersow.
Różowy.
No ja nie wiem, dobra, jest zatankowany, więc można nim jechać.
Dobra.
Oj, oj, nie tak. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Musi ktoś otworzyć chyba. Goti, otwórz, jesteś z tyłu, to otwórz.
I tak jesteś z tyłu, to otwórz. Dobra, to my lecimy w takim razie. Ja wiem, gdzie on mniej więcej mieszka, więc po prostu pojedziemy tam i będziemy zobaczyć, czy może się uda.
Super. Ale to wolne. Kupiłeś takie wolne auto?
Musimy jakoś ustalić tą randkę, musimy właśnie nie wiem, o co chodzi.
Ale randkę?
Musimy jakoś ustalić tą randkę, wiesz, czy cokolwiek.
Czemu ja jeszcze dziewczyny nie...
O.
Dobra, chyba zbliżamy się do tego. Albo nie, jednak czekajcie, bo ja źle zrobiłem, to trzeba zawrócić.
Już?
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale jesteś super kierowcą, totalnie.
Dobra, nie, to było gdzieś indziej.
Tato, a będziemy mogli wziąć autograf?
Właśnie, jak autograf. Masz jakąś kartkę?
Ja chcę autograf od Lilkackiego.
Nie, no co wy nie róbcie ten...
Masz jakiś ten? Masz kartkę?
A słyszeliście może kiedyś o życiu Innocenta na przykład?
Ja mogę na numerze telefonu Mika
Nie.
A.
podpisać.
Nie, dobra, a masz długopis?
Nie, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Życie inno a to ja nie słyszałem.
Czekajcie, to jest jeden z tych dwóch, on mieszka w jakimś jednym z tych dwóch wieżowców, wiecie? Czekajcie, gdzieś stańmy sobie, o, w ten sposób na przykład. Super.
A to tak można, tato, to jest legalne?
Okej. Tak można? To jest chodnik chyba.
Oczywiście, że tak. Czekajcie, czy to jest... Tak, to jest ten wieżowiec. Tak, to jest ten wieżowiec, gdzieś na samej górze. Teraz musimy tylko tam się dostać.
No nie chcę mi się tam wchodzić.
Ale to będziemy musieli tam wchodzić, tato?
Dobra, możemy najwyżej
O, lepiej mi się.
A jest winda?
poczekać, aż on w końcu tutaj zejdzie.
Jest winda?
Pewnie nie ma.
A jest w ogóle wejście do tego? Może to jest tajne wejście?
Może to jest tajny dom.
Może tutaj mają tajne wejście. Mi się wydaje, że to jest... Czekajcie, z tej strony może spróbujmy jakoś.
Jakie to duże, wytyfy.
Właśnie wytyfy, to za duże.
Nie, no dobra. Spokojnie, poczekajmy sobie gdzieś tutaj.
O, ale ładny Mercedes.
Ale ładnie, poczekajmy sobie tutaj może.
O.
Gdzie jesteście?
Dzień dobry.
Halo?
Bo my tu już na oku przyjechaliśmy.
Goti, Miko. Goti.
Ale gdzie ty jesteś?
To Lil Kacpi, to Lil Kacpi, to Lil Kacpi, to
Po?
Dzień dobry!
Lil Kacpi, to Lil Kacpi.
Cześć! Wiesz, że moja ta,
Czemu jesteś
Ej,
jak ona?
przebrany za pluszaka?
jestem fanem, podpiszesz się na numerze telefonu Mika?
Siema.
Jakby
Ja też chcę.
Ej, nie no,
śpieszy mi się do
Napisz jeszcze.
nie jesteśmy fanami, co pan robi tutaj?
sklepu. A, to...
Kim pan jest?
Właśnie, co pan robi? Mam pędzel, ale nie zawaham się go użyć.
Ja jestem Lil Kacpi. Cześć.
Zostaję gwiazdą gry.
Tak, ty zostajesz.
Ta, nie jesteśmy fanami, mhm.
Nie jesteśmy fanami, a...
Nie jesteśmy fanami, po prostu
Wyglądamy jak fani. No właśnie.
Gangsterami jesteśmy.
O, fajną masz koszulkę i fajny ten tak.
Dzięki.
Gangsterami jesteśmy.
Ty też. No właśnie. Tak.
też ładnie wyglądam.
Czemu jest przebrany za pluszaka w ogóle jakiegoś?
Też mam Ferrari.
Problem masz?
To jest kamuflaż,
A to jest mój
Właśnie.
że niby taki, wiesz, że niby taki zwykły, a on jest straszny.
wypadowe auto, bo ja generalnie tutaj nie mieszkam, jestem tutaj jakby na wyjeździe służbowym, wiesz?
A, na wyjeździe służbowym.
No.
Dobra, sprawa jest taka, że... Dobra, my tam się poznaliśmy, pamiętasz, na imprezie.
<laughs> Której? Poczekaj, muszę sobie przypomnieć.
Tej.
Na imprezie.
Jaki to?
No, powiedzmy, że pamiętam.
Na imprezie. No właśnie, i... Tak, i ty pamiętasz, powiedziałeś, tak, wiszę ci jedną rzecz. Jestem ci winny to. Jedną rzecz.
Nie chcesz pieniędzy, to spokojnie, tylko że mów od razu.
Nie, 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 nie.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Nie, nie, słuchaj, sprawa jest taka, że mam córkę i ona jest wielką fanką właśnie twoją. I czy nie chciałbyś się umówić z nią na randkę?
Ja śpiewała dzisiaj ciebie.
No, jakby, <laughs> wiesz, to trochę nie takie łatwe, bo
Co niełatwe?
Jak niełatwe.
musielibyśmy się jakoś dogadać. Musielibyśmy się jakoś dogadać, wiesz?
Co? Jak to dogadać?
Wytyfy to prawdziwa miłość przecież.
No, ja nie wiem, jakby...
No
Właśnie.
Wiesz,
właśnie.
Prawdziwa miłość.
sam wiesz, że ja pieniędzy nie potrzebuję, bo mogę zrobić to teraz w tej chwili tak i elo, ale nie, może jednak nie, no dobra.
O, super!
Chodzi mi o to, że
<laughs> No.
Zaciel się.
możemy się dogadać, okej?
Co?
Jeżeli teraz każdy twój widz pójdzie na kanał DC Studio i da tam, wiesz, subskrypcję taką czerwoną, zrobi szarą.
No. Co, czy nie chcesz pieniędzy, tylko suby chcesz?
Tak!
Suby?
Znaczy to nie dla mnie te suby, tylko dla Piotrka, bo on tam potrzebuje, on tam ostatnio sobie nie radzi troszkę w życiu i...
Kurde, czy zrobić to dla córki, dla Mai to zrobić? Dobra, słuchajcie, musicie koniecznie być na DC Studio, zostawić tam subskrypcję, bo inaczej się Lil Kacpi nie umówi z Mają.
Zrób to! Do this!
No ja!
I Maja nie wyjdzie, ale będę miał
No, to by było bardzo
Musicie.
pokój sam.
przykre.
No kurde, szybko
O, i tak, i poza
Ej, a
subskrybujcie DC Studio!
tym, ja będę miał też jeszcze jakąś przysługę tam, ale to już
przygarniesz ją?
No nie, no dobra, ale subskrybujcie, subskrybujcie oczywiście, bo muszę to zrobić dla Mai.
później pogadamy.
Zasubskrybujcie kanał DC Studio i słuchajcie, co, i subskrybują czy nie subskrybują?
Ile już subów jest?
Czekaj.
Ile?
Już sprawdzę.
Ile już?
O! Jest, rośnie,
Już?
Pasuje?
rośnie.
Rośnie? Dobra, jest gitara.
Rośnie. Ej, w ogóle chciałem powiedzieć, że fajny Mercedes.
To co? A, dzięki bardzo.
Dzięki, ja go kupowałem.
Zamiana?
Zamiana ja i...
Nie, nie, no nie, sorry.
No, szkoda. Dobra, byśmy mieli drugie Ferrari.
Nie, bo nie wrócimy.
Dobra, to co, to
Okej.
No to...
jedziesz z nami w takim razie do tej?
No dobra, to pojadę później do sklepu.
Dobra, jest super, dobra.
Ale <laughs> to jest.
Dobra, dobrze, że subskrypcję, dobrze, że zostawili subskrypcję, lecicie.
Mamy pieniądze, za to 6000 dostaliśmy.
Chwila.
Właśnie, tak, dostaliśmy 6000, wiesz?
Okej, ej, dobra, ten co pędzi, gdzie on w ogóle? Jak ja nie wiem gdzie jechać.
I jest, ej, on nie przepisowo jeździ.
On jest piratem drogowym, czy on na pewno jest dobry dla Mai?
Ty umiesz prowadzić?
No za wolno idziecie! Ja chciałem hamować i pościg.
No dobra, poczekaj, no to musisz powoli nauczyć się jazdy, patrz, ucz...
O, żółwie.
Ej, kupimy sobie komputer na
Znaczy, sorry, bo ja też jadę trochę.
Nie jesteśmy tacy bogaci.
spółkę. Kupimy, bo on nam dał 6000, wiesz?
Ej, ale wytyfy, ja też mam dużo pieniędzy, na przykład. Miko i Goti.
A!
Ale on ma dredy i jest fajny.
Co się dzieje? A, jak to... O, głupie. Dobra, słuchaj, Lil Kacpi, tutaj musisz uważać na zawieszenie.
A czy ty też jesteś fajny, ale...
Ale dobra, oj.
Czemu my przejeżdżałem przez tory w ogóle?
No bo to jest...
Właśnie, to jest nielegalne.
Jest, o, wow.
Wszystko jest legalne, jeśli się przyjeżdża przez tory.
Dobra, był problem, dałem radę.
Dobra, w takim razie tu...
A, okej. Która tam jest jakaś dziura? Tak długo mi nie było?
Czemu takie zniszczone?
Słuchaj, Kacpi, to jest nasz dom.
Co się stało?
Tam
Bo
O!
był inny dom i wybuchł po prostu.
tam wybuch był.
Wytyfy! Tobie tak dawno nie było?
Słuchaj, Kacpi, tutaj jest nasz dom, witamy.
O!
Super. Patrz, tu jest kaczka.
Możesz sobie zaparkować na przykład u nas w garażu
Cześć, ej, tu ten dom,
No,
I
dolnym.
ta, zaparkuj sobie. Zaparkuj się.
możesz wyjść i zostawić tu samochód na zawsze.
Dobra, wyjdź już, już sobie wyjdź, wyjdź.
Tak, już zostaw samochód.
No nie, to nie, to może nie.
No, pa, idź, idź, idź. No idź już, idź.
Nie no, dawaj, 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 Lil Kacpi.
Wyjdź, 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 wyjdź.
Słuchaj, więc tak, ważne,
Ej, no.
Dobra, niszczymy to.
żebyś poznał kilka faktów o Mai, tak? Skoro już zostawili wszyscy subskrypcję na kanale DC Studio, to w takim razie słuchaj.
Jasne, no.
Przede wszystkim ona różowy kolor.
Różowy.
Maja jest księżniczką.
Różowy kolor.
Żaby, to jest w porządku. Mam fioletowe dredy, doktor P.
Księżniczka.
Aha, dobra, super i lubi twoją piosenkę, więc możesz tam jej coś zarapować.
Możesz zagrać z nią w Brawl Stars.
No ogólnie nie dawaj jej pieniędzy czy cokolwiek, żeby to nie było, że wiesz, bo ja jestem najważniejszym żywicielem,
A.
Nam możesz dawać.
oczywiście.
Bo
Nie, nie
Mi możesz
ej, mogę
możesz...
dawać.
zrobić koncert, zobacz, patrz, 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 patrz.
O, właśnie, właśnie. Ej, zawołaj ją właśnie z okna, wiesz?
Czekaj.
O, zrobimy ci taką scenę.
Ale to będzie super.
O, ale to nie jest jej okno, czekaj, musimy gdzieś bliżej, no zostaw tutaj to
A my tu nie mamy sceny?
Nie?
już, niech zostanie, tak, tak. Ale czekaj, tutaj dajesz w takim razie, o, to jest to okno.
A to mogę przenieść.
Dobra, to przenieś w takim razie, tylko
Autograf.
O, tutaj, tutaj, ale super.
czekaj, ja tutaj w takim razie zabiorę te siedzonka. Czekaj, Miko, przełóż
Wziąłem, wziąłem.
Biegnę, biegnę.
je dalej.
Dobra, już dałem.
Dobra, okej, tu i tu i teraz słuchaj, to jest to jej okno,
Tamto, tamto.
Okej.
tutaj.
Widzisz? Tam gdzie różowo dużo.
Czyli tutaj gdzieś musisz, dobra, dawaj,
Przesuń się.
Dobra.
I możesz zostawić te diamenty jak coś.
rozstawiaj.
Właśnie, możesz zostawić.
Jeśli diamenty potrafią mówić, no to śpiewają dla mnie, dobra, super.
O.
Dobra, teraz my się schowamy, tak.
Dobra, dobra.
<clears throat>
Czekajcie, może za kaczuchą.
Dobra, dobra.
Może za kaczuchą.
Dobra, jak nie pamiętam już tego tekstu, bo
Ale super.
Brawl Stars znów zostaje gwiazdą
trochę lat minęło.
Dobra.
gry.
Ale dobra.
Dajesz, dajesz.
<clears throat> To jest właśnie Brawl Stars, znów zostaję gwiazdą gry. 1000 mam na koncie już pucharków, a na mapie dym. No bo jestem zadymiarzem, no i lecę sobie z tym.
Głośniej! O, widzi, widzi!
Razem z Kacpim dziś wymiatam sobie w Brawl Stars, level mam dopiero drugi.
Halo.
A to pierwszy dzień sezonu, moje skillsów to zasługi.
Ale super!
Gdyby nie problemy, nie spałbym na ziemi.
Co on daje?
Przyszedł czas zarobić, więc pogrywam sobie w co?
Patrzy!
Ale super!
Pogrywam dziś Brawl Stars, znów zostaję gwiazdą gry.
Ale super!
Masz autograf?
1000 mam na koncie już pucharków, a na mapie dym.
Przestań śpiewać i do niej mów!
No bo... O, cześć, księżniczko na wieży.
Tak!
Cześć.
Chcesz może awokado?
On chyba się stresuje.
Awokado.
On chyba się stresuje.
Tak, albo pieniążka?
Ale ona jest dzieckiem.
Nie, może nie, może nie.
Niech ona jakoś, nie wiem, czemu ona nic nie robi.
Właśnie. Maja, weź zaśpiewaj.
Ale skąd? Jak ty tu jesteś?
Nie, ona nie... Ona pewno...
To...
Cześć!
Cześć. Już się witaliśmy, jak coś.
I to tyle?
<laughs>
A oj, wiesz, bo ja tak ten...
Boże, Maja jest odważniejsza.
Co? Ktoś coś mówi?
Właśnie, nic!
Cicho, nie patrz tu!
Sorry, sorry, jakby awokado, awokado.
Powiedz, że ją kochasz.
Powiedz, że ją kochasz.
Awokado, awokado.
Powiedz, że ją złapiesz, niech skoczy z balkonu. Że powiedz, żebyś... Tak.
Kupa.
A może ja zejdę, co?
Boże.
Powiedz, że tak!
Halo.
Co ty robisz? Czemu się kładziesz?
Powiedz tak! Powiedz tak!
Halo?
Powiedz tak! Powiedz tak! I
Tak,
Mam zejść
podziel się tym szczęściem.
tak, tak.
tam?
Tak.
No,
Tak, to ja idę.
Skocz do wody, złapię cię. Czekaj, zbuduję ci most z diamentów.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Wy...
ale ona spadnie i złamie nogę.
Ona złamie nogę znowu.
Skocz do wody! Będziesz sucha. Nie zmokniesz.
To...
Dawa.
Co tu jest grane?
Nie wiem, czy jak
To jest
Nie możemy się kłócić.
skakać.
jakiś oszust.
Ale do wody, do wody.
Do wody!
Patrz to.
Dobra, do wody mogę.
<laughs> Ale to super jest. Nie, to moja córka, zapomniałem. Dobra.
O, cześć.
Cześć.
Nie wiem.
Starów.
Chcesz zaśpiewać piosenkę tutaj na tym?
Ale ty, jak ty...
To nas...
Co się stało?
Ona nas teraz zobaczy.
No jestem. No jakby, no, moje radary zmysłowe wykryły, że mieszkasz tutaj ty i po
Bo ona spać.
Ona spojrzała na nas.
prostu tu przyszedłem.
Twoje radary, tak?
Tak, gdzie się spoglądasz? Tam nic nie ma przecież tam. Tam jest pusto.
Ona chyba też ma radary.
Okej.
Dobra, jestem malutki i widzę.
Na pewno
Boże.
Mhm, jakby może zaśpiewać mi piosenkę, ja posłucham chętnie.
nikt się tu nie sprowadził.
Nie. To moje radary.
Nie, ona patrzy, chowaj się, chowaj się.
Okej.
Ona patrzy.
Chyba nas nie widzi.
Zaśpiewasz czy nie?
Ale ja się wstydzę śpiewać.
Ale ja lubię, jak ktoś śpiewa po prostu, wiesz?
A ja lubię na przykład, jak ty śpiewasz swoje piosenki?
Muszę wkroczyć do akcji, wkroczyć do akcji.
Dobra, dobra.
Maja, musimy
Co tam?
Tato,
porozmawiać, Maja, musimy porozmawiać, Maja, musimy porozmawiać, Maja, musimy porozmawiać,
Co jest? Co tu się dzieje?
to...
Maja, musimy porozmawiać. Goti i Miko Nara, to jest
A, fajnie.
A co się
rozmowa między ojcem.
Autograf, autograf, autograf.
stało? Co?
Autograf, autograf.
Słuchaj. Maja, zamówiłem, znaczy nie zamówiłem, nie, to nic ten.
Zamówi...
Po prostu ja znałem Kacpiego i załatwiłem ci z nim randkę, więc musisz to wykorzystać.
Jak go znałeś? Skąd go znałeś?
No bo ja na takiej imprezie go poznałem. Maja, Maja, nie zawiedź mnie.
Słuchaj, musisz jakoś mu zaśpiewaj mu mam jednorożca czy coś i wtedy się pokochacie. On jest super bogaty i będzie dobrym, znaczy mężem, znak, ale nie, to jest fajny po prostu, nie jest bogaty, znaczy jest, ale...
Ale to on jest raperem, czemu ja mam śpiewać?
No bo ty jesteś piosenkarką przecież.
Po co?
Dawaj, i księżniczką. Widzisz? Popatrz, rzuca pieniędzmi! Musisz! Maja, Maja! Maja, Maja, spokojnie.
Dobra, cześć, cześć,
No.
Koniec rozmowy właśnie, tak, idę sobie do domu, spokojnie.
cześć. To już po rozmowie. Ja ci...
Goti, Miko, chodźcie do
Pieniądze,
Co?
domu.
pieniądze!
Bo ja nie wiem, co się wydarzyło w
Pieniądze zbieram.
Goti, Miko, chodźcie.
ogóle.
Goti!
Przyszły jakieś krasnoludy i plusze.
Tak, my lecimy do domu lecimy, do domu.
Do domu, tak, no,
Tędy właśnie jest
Spać mi się
tak, super.
dom.
I spać musimy.
chce.
Tak, tędy dom właśnie.
Ja ci mogę zaśpiewać, ale zaśpiewam ci kawałeczek tylko, taki kawałeczek.
Dobra, ja też zaśpiewałem kawałeczek, bo nie umiem swojej piosenki.
Ale ja mniejszy kawałeczek, jak co.
Aha, okej.
<laughs> Dobra, patrz, ja super jestem.
Zamieniam się w słuch.
O tak.
Uwaga. Mam jednorożca i zjadłabym se tosta. Mój ojciec ma tu wąsa, a brat mój chce mieć mopsa.
Nie mam wąsa, a ty nie masz mopsa.
Jestem słodka, to jednorożec, popatrz, jaki słodki, że och, ach, polubił mego kot.
Buja się, widzicie?
Jestem słodka, o tak.
Tak,
Ale super. Jesteś dumny, jesteś dumny.
Tak, super, super, patrz, on klaszcze.
Ale dalej już nie, bo już się boję dalej.
Tak.
<laughs>
Wytyfy, nie bój się.
Nie. Ale super.
Chcesz hamburgera?
Chłop
A,
Trochę mam w
rośnie.
To on jej daje
jasne.
moim paczku.
jedzenie.
Ale super.
O, bo nie, to jest zdrowsze, to jest
Dziękuję.
Dałem mu przed chwilą to
zdrowsze.
O,
jedzenie.
Awokado jest zdrowsze.
Czajcie jeszcze, nie wiem.
awokado.
Może to na przykład jakby do... Ja ci on dał jedzenie, to już jest prawie jak randka.
Ej, a słuchaj, bo jakby...
Jedzenie było, tato.
Tak, tak.
Może, nie wiem, chcesz iść na plac do kina?
Taki, jasne, tak, jasne, oczywiście, może znajdę czas.
To poczekaj, bo dziś zostawiłem moje auto, tylko właśnie nie wiem gdzie. To teraz chyba.
No raz, schowaj się, schowaj się.
O, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Uważaj, uważaj.
Kaczka jakaś wielka w ogóle.
Super. Idzie.
Kwakwa.
Kwa!
Patrz.
Kwa!
Kaczka, cicho, cicho.
Zignoruj, zignoruj.
Okej.
Spokojnie, udać mi, że jesteśmy wielką kaczką, jest dobrze.
Idę, idę.
Dobra, no już zostawmy ich, niech pojadą tam oczywiście, chodźmy do domu.
To się otworzy czy nie?
Chodźmy, ja nie wierzę, oni pojechali na randkę, wytyfy.
Ej, ale super. Naprawdę Maja będzie miała chłopaka w końcu.
Ja cię kręcę.
Ale super.
A ja dalej nie mam dziewczyny.
No i co z tego, Goti?
Ej, no i co właśnie? Co, to jesteś w pierwszym miejscu?
Goti.
Tak?
Właśnie.
A to, co, tobie też z Lil Kacpim randkę umówić?
Maja jest ważniejsza. A może... A ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę coś.
O? Nie, dobra, spokojnie, spokojnie. Ej, nie, naprawdę, napiszcie, co o tym sądzicie, pamiętajcie, żeby oglądać codziennie filmiki 2 razy w dziennie, oczywiście teraz są. No i do zobaczenia w kolejnym też, także możecie być na DC Studio, na którym już oczywiście zostawiliście suba. Tam pojawił się także z nami odcinek, gdzie jesteśmy super bohaterami, więc zajrzyjcie koniecznie.
O, jestem kapitanem Ameryką.
No i słuchajcie, ja jestem tam Iron Manem.
Ja byłem Supermanem.
Ja tylko mogłem tarczą rzucać i nic więcej.
Dokładnie.
A ja mogłem latać.
Dokładnie, więc słuchajcie, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i napiszcie co dalej, co się wydarzy, ja nie mam pojęcia, no i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
I musiałem się słońce ładować.
Elo!
Pa!